Sama ta inwestycja w krótkoterminową aktywizację, pozyskanie pipeline'u, e, no nie jest do końca opłacalna. I nawet są takie metryki, że jak się wchodzi na rynek, to wiadomo, no, trzeba się najeść, nie ma dużego zaplecza zazwyczaj finansowego i budżetowego, no więc y, ta inwestycja w ten marketing krótkoterminowy, czyli to generowanie pipeline'u, jest większa niż inwestycja w widoczność. Natomiast zdrową e, sytuacją przychodową dla firmy, taką e, dającą perspektywę rozwoju i stabilizacji budżetowej, jest to, e, że inwestujemy tylko trzydzieści procent w aktywizację klientów na tym ostatnim etapie, czyli generowanie pipeline'u, i siedemdziesiąt procent w widoczność. Powinniśmy dążyć do tego, edukując swoich <laughs> prezesów, że y, nie będziemy całego budżetu wiecznie poświęcać na to, że y, wysyłamy cold maile, robimy Google Adsy, cold calle y, i tam, nie wiem, w galerii handlowej z balonami zapierniczamy po godzinach. Tylko jeździmy na konferencje, dajemy wykłady, uczestniczymy w webinarach partnerskich, jest o nas głośno, tak po prostu jest o nas głośno na rynku i jest to trochę nie, trudne do policzenia przy małej skali biznesu, no bo jakby duże korpo, wiadomo, mają inne narzędzia, budżety badawcze, tu zostawiamy, bo ci ludzie <laughs> nie oglądają naszego kanału, więc tutaj nie będziemy sobie języka szczępić, oni też doskonale wiedzą, co mają robić.